Płonie, płonie Babilon, płonie! Oh! Płonie, płonie Babilon, płonie, płonie Babilon, płonie, płonie Babilon, płonie. Oh! Cieszą się wierni, radośnie dzwonią dzwony, bo gloria w Babilonie, bo gloria w Babilonie płonie. Płonie Babilon, płonie, płonie Babilon, płonie, płonie Babilon, płonie, oh, oh.
Dni Młodzieży w ramach Dni Wschowy. Po raz kolejny zespół Może My. Zresztą właściwie jesteście już takimi nestorami. Występujecie niemalże na każdym, na każdej jakiejś większej imprezie we Wschowie. Czy mylę się?
Sądzę, że tak. Znaczy, występujemy na praktycznie każdej imprezie we Wschowie i mam nadzieję, że publiczność nas będzie przyjmowała za każdym razem bardzo ciepło. No i będziemy oczywiście rozwijali za każdym razem.
Kolejna piosenka będzie geograficzno-patriotyczna.
Wisło rzeko, nasza kochana, zażygana i zasrana, łączysz góry z naszym morzem, też śmierdzącym, o mój Boże. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie. Polska nie zaginie, Polska nie zaginie, o nie.
Słuchajcie, dzisiaj występuje zespół Zjednoczony Ursynów z takim patriotycznym przekazem, a słyszałem w waszej piosence, mieliście taką jedną piosenkę, gdzie śpiewaliście o tym, że Polska, Polska nie zginie. O właśnie. Tylko tam takie słowa były, że Wisła e, śmierdzi na przykład, a nie myśleliście o tym, żeby zamienić słowo śmierdzi na przykład brzydko pachnie i...
My, my gramy punka, a nie jakieś lata sześćdziesiąte różowe, że wszystko jest fajne, ładne. My gramy punka.
Może nie, nie do końca właśnie o to chodzi, bo to jest w sumie cover, jakby nie patrzę zespołu Debila i Nie, inaczej, po prostu traktujemy to jako cover, a to co, bo mamy, nie będziemy ukrywać, że mamy kilka kawałków już w zanadrzu, których jeszcze staramy się raczej w miejscach publicznych nie grać. Jak będą dopracowane i będziemy gotowi, to na pewno się niedługo ujawnią, ale mówię, wszystko w swoim czasie i, i będą, powiedzmy, że lekko nawiązywać do tej piosenki. O.
Jesteś taka kwaśna, jak cytrynowy sok. Jesteś taka ładna, jak platynowy blond. Jesteś taka biała, jak papier i jak mleko. Jesteś taka cicha, jak byłabyś daleko. O, o. Blady świt przypomina mi, że nie ma tego, że nie ma już nic. Blady świt przypomina mi, że nie ma tego, że nie ma już nic. Jesteś taka zimna, jak marcowy deszcz. Jesteś taka dziwna i robisz to, co chcesz. Jesteś taka świeża, jak trawa i jak owoc. Jesteś taka krucha i tak mi ciebie szkoda.
Mówiliście, że bez prób weszliście dzisiaj na scenę, tak?
Tak, dzisiaj było wyjątkowo ciężko, bo mieliśmy tylko jedną próbę i było straszne echo i nic nie, nie słyszeliśmy, bo prowadzimy remont naszej kanciapy i mamy nadzieję, że Z W zawita do nas na rozpoczęcie, gdzie będzie oczywiście wszyscy w garniturach, piękna czerwona wstęga, no i mały grill.
Można powiedzieć, że tworzymy własne studio nagrań. O, ten deseń. Jest dosyć spora inwestycja. Ambitna. Y, ambitna, o tak, dokładnie.
Właśnie chcieliśmy podziękować studio instalacyjne, e, oczywiście Michał Zielnica, Kompany. Zapraszamy bardzo tanio i bardzo dobre usługi. Sponsor naszego programu.
Dobra, dobra. <laughs> Bez lipy.
Pracujecie nad nowymi utworami?
Tak, pracujemy nad nowymi utworami, ale głównie zajmiemy się nimi wtedy, gdy zrobimy tą kanciapę, już będzie totalnie na maksa. Super, duper.
Czyli nie patriotycznie, tylko punkowo.
Bardziej punkowo, bardziej czujemy ostre rytmy niż delikatne patrzenie na świat różowy.
To są, to, to są jego filozofie. Ja mam, ja mam troszeczkę inne podejście i zupełnie w innym kontekście teksty piszę, więc mówię, wszystko, mówię, nie, nie, na razie nic nie zdradzam i wszystko wyjdzie w swoim czasie.
Mój kolega ma dzisiaj maturę, nie ma czasu na piwo i grę. Gówno łączy w gardle suszy, woda mi tak głowę duszy. Hurra, hurra! Dzisiaj matura, marynara i fryzura. Matura.